Dzień dobry kochani, w dzisiejszym odcinku spędzimy noc w jedynym pociągu z kapsułami w Europie. Brzmi to crazy, bo jak kapsuły w pociągu? No w pociągu. Jak ja to usłyszałam, to wiedziałam, że jest to zadanie oczywiście dla nas, bo jak wiecie, przetestowałam już masę pociągów na kole podbiegunowym w Japonii, we Włoszech, spałam również w kapsułach, więc jestem mega ciekawa, jak będzie to wyglądało w pociągu. Znajduję się aktualnie w Wiedniu i czeka mnie dziesięciogodzinna podróż do Włoch. Nadjechał nasz pociąg, no to wsiadamy. Jestem mega, mega ciekawa, jak to będzie wyglądać. Jezu, długi jest ten pociąg, nie wiem, gdzie mam iść. Can I...
Going?
Sorry?
Going, where are you going?
E, Rome.
May I see your ticket, please?
Yes, thank you. <laughs> Zobaczmy, jak wszystkie te wagony wyglądają. Widzę, że jestem w jakichś prywatnych teraz pokojach. Zobaczcie w ogóle, jak to wygląda. Jak serio taki hall hotelowy. Ekstra to wygląda. O! Tutaj jest taka prywatna kabina. Ej, czadowo wyglądają te kabiny. Luksusowo. Ja jechałam w takiej kabinie w Szwecji i było dużo gorzej. <laughs> Fajnie, tu mają prywatną łazienkę jeszcze, widzicie? Patrzcie. Ja. Dobra, idziemy dalej. Oczywiście mój wagon jest gdzieś na samym końcu, więc zwiedzimy sobie wszystkie wagony, które tu są dostępne. Tutaj są zdecydowanie prywatne sypialnie. Zazdroszczę tym ludziom, one też są wypasione, widzę, kurczę, fajnie. Ale one kosztowały jakieś sześćset euro. sześćset. Ogólnie ja za swój bilet zapłaciłam jakieś sto pięćdziesiąt euro, także też sześćset pięćdziesiąt pięć złotych za tę kapsułę. No ale jadę z Wiednia do Rzymu, w sensie mam bilet do Rzymu, wysiadam wcześniej, ale musiałam kupić do Rzymu, żeby mieć kapsułę. Zobaczcie wszystkie przystanki. Dobra, może nie wszystkie, brakuje kilku, ale lecimy. Tutaj mamy już czteroosobowe kajuty, nie kajuty, jak to się nazywa. <laughs> Kajuty są na rejsie, na statku, ale czteroosobowe przedziały po prostu. Nazwijmy to przedziały. I oczywiście bez prywatnej łazienki tu już nie ma, ale wygląda też zarąbiście, naprawdę dobrej jakości są te rzeczy, tak serio luksusowo tutaj po prostu jest. O, i widzę, że czeka woda i batoniki. Ciekawe, czy też będę miała. Musiałam przejść dworem, bo tam się robił niezły korek, a chcę jeszcze zobaczyć właśnie tą siedzącą areę. Nie wiem, jak ludzie będą siedzieć piętnaście godzin w tym pociągu, bo on jedzie piętnaście godzin do Rzymu, ale no dobra, jak to wygląda? Okej, na pierwszy rzut oka wygląda to jak zwykłe regio. Zobaczcie, zwykłe siedzenia. No oczywiście nie, no są trochę wygodniejsze. Wydaje mi się, że jest więcej miejsca na nogi, te fotele są takie bardziej pro. Zrobiliśmy tournée. Jeszcze trzeba znaleźć toaletę z prysznicem, W C i jedzenie, ale najpierw może znajdźmy nasz przedział i nasze kapsuły. Widzę, że to są już jakieś kapsuły, ale nie wiem, czy to jest mój wagon, czy jeszcze nie. Ja mam cztery, trzy, trzy. Zobaczcie, jak te kapsuły wyglądają. Zarąbiście.
Co nie? Tak na razie z zewnątrz, tak wygląda alejka. Szukamy naszej. Idziemy, idziemy. Powiem wam, że ogromny jest ten pociąg. cztery trzy trzy, cztery trzy trzy, cztery trzy pięć. To chyba jeszcze dwa i powinno być nasze. O, tu chyba jest męskie, bo to są sami mężczyźni. Ciekawe, czy to dzielam na kobiety i mężczyzn. W sumie pytali się, jakiej płci jestem, więc wydaje mi się, że tak mogą robić. robić. To jest super. Ja zawsze czuję się bardziej komfortowo wtedy w podróży, szczególnie jak jestem sama, jak dzisiaj. Dobra, jaki mamy tu? cztery trzy cztery, dobra. To chyba ten już będzie mój. No ale jest same jacyś faceci, więc chyba jednak nie.
Hát nem tudom, mi lesz itt.
Jakiś głośny. Tym bardziej nie lubię.
Várj, neked nem.
Jak ja nie lubię takich głośnych ludzi w podróży, szczególnie w pociągach. Ja zawsze siedzę tak cicho jak myszka, bo nie chcę przeszkadzać ludziom, bo sama nie lubię, jak ktoś mi tak przeszkadza. Ale zobaczmy, czy ten pan jedzie ze mną. Tak, cztery trzy trzy, to jest mój właśnie wagon. Także szukamy mojej kapsuły teraz. Mam ją numer trzydzieści trzy. Także wiecie, trzynastka to moja ulubiona szczęśliwa liczba, także myślę, że trzy trzy też będzie. Uwaga. O, mamy, jestem właśnie. Tak wygląda na razie z zewnątrz, ale widzę, że mamy tutaj miejsce na buty i mamy tutaj schowek na walizkę, także najpierw się rozbierzemy, a później wejdziemy i przetestujemy. Słuchajcie, to jest na jakiś klucz i na jakiś pstryczek, żeby to otworzyć i zamknąć. Ja nic na razie nie dostałam, nie wiem, czy zaraz będzie pan konduktor to rozdawał, czy o co chodzi. Nie wiem, muszę się popytać, o co tu chodzi. No patrzcie, tutaj macie, widzicie, kluczyk, a tego się nie da otworzyć, to jest moje na ciuchy, nie działa. Problem rozwiązany. Okazało się, że w środku mamy kartę, słuchajcie, no blondynka. No ale skąd mogłam wiedzieć? Pani powiedziała, że też się pytała ludzi. Także w środku mamy kartę i to teraz powinno działać.
Jó van, el, elvonulunk, jó?
Jezu, ale ten pan jest głośny. Tutaj przykładacie swoją kartę i to się otwiera i zamyka.
Ma este.
I tutaj macie właśnie na bagaż i na buty czat.
Én külön ide.
Testujemy, zamykamy.
Dögös Robi mindjárt nyomod
No i działa! Ej, fajnie! I teraz zamknęło się też na buty. Błagam, nie bądźcie tak głośni w podróży jak ten pan, okej?
Mindjárt nyomod a Dögös Robi. Oh, mindjárt előszik a bor be.
Szanujmy się, kochani, szanujmy. On jest chyba Włochem po prostu. Włosi tak mają, ale nie róbmy tak.
Hoztam azért Panit.
Trochę problematyczne będzie wchodzenie po tych schodkach, ale no dobra, ogarniemy to, prawda?
Alig, hanem. Mindjárt oda
I takie rzeczy się robiło, słuchajcie. Zobaczmy, czy to jest dużo miejsca. Jezus, ciężko się to wchodzi. Ja pierdzielę. Będzie to miejsce, żeby tutaj wchodzić, to na pewno, ale jest okej.
Megyünk.
O, ruszyliśmy, zobaczcie, jedziemy.
De miért arra?
Ogarnę tu i pokażę wam prawdziwy room tour, bo jeszcze was nie uprowadziłam odpowiednio.
Egészség úr, normális szeretnénk látni.
<laughs> Słuchajcie, kapsuła na wejściu wygląda tak. Tutaj mogę się zamknąć. O, Jezu, trudne to jest. Czy ja to teraz otworzę? Nie, no dobra.
Okej. Ciężkie to jest wszystko. Tu mamy zamkniętą kapsułę. Słuchajcie, tutaj jest jej wejście przód. Tutaj mamy gifciki, zaraz pokażę, co dostałam. Tu mamy lustro. Dzień dobry. Które widzę, że jednocześnie jest stolikiem, żebyśmy mogli zjeść coś, porobić. Fajnie, super. O Jezu, ale to wszystko jest ciężkie i ciężko chodzi. Widzę, że ten stolik również, słuchajcie, się rusza, także możecie tutaj po całej długości tym stolikiem jeździć. Fajne. Ja to dam tam z tyłu, żeby mnie zbiła lustra. Widzimy, że mamy tutaj ledy. Tutaj mamy haczyk też na jakąś kurteczkę, więc fajnie. Tutaj jest jakiś drugi haczyk. Tutaj mamy nasze spanko. Jak na razie się rozkładam. Tu mam twarz. Nogi nie sięgają mi do końca, słuchajcie, więc jest naprawdę sporo miejsca. Poza tym zobaczcie, jak wysoko jest ten sufit. No nie mam całej wyprostowanej nogi, ale no prawie, że całą w sumie. Także na pierwszy rzut oka wydaje się to mega wygodne, bo nawet jak siedzę, to patrzcie, no nie dotykam w ogóle tego sufitu, także spoko, nie jest tak klaustrofobicznie w sumie, ale powiem wam, że te kapsuły w Japonii też nie były takie klaustrofobiczne, że siedziało się tak, tylko naprawdę było dużo przestrzeni. Ale dobra, lecimy z room tourem dalej. Słuchajcie, to jest hit, co tutaj jest. Czy wy widzicie to? To jest taka szparka, którą można otworzyć i generalnie jak jeździcie we dwójkę, to możecie właśnie sobie otworzyć to okienko i widzicie kapsułę osoby obok. Patrzcie, tu jest kapsuła pani, <laughs> więc także możecie sobie głową w głowę e, siedzieć, ale my oczywiście to zamkniemy i można zablokować. Ale chyba nie działa. No chyba nie działa. O nie, działa, dobra. I widzicie? Macie tutaj swoją przedziałkę. Zamykamy ją fajnie i już nie macie sąsiadów. Tutaj widzę, o, ej, ładowanie. Testujemy, gdzie jest mój telefon, tu. Na razie nie działa. Może przez to, że pociąg stoi, ok? Jak ruszy, to zobaczymy, czy będzie działało. Tutaj mamy oczywiście okno. Małe, ale jest fajnie. Mamy też zasłonę jedną i widzę, że jest też lepsza zasłona druga. Tu mamy jakiś cały panel do dowodzenia, zaraz zobaczymy. A nie, bo w sumie tu nic więcej nie mamy. Mamy tak naprawdę światło jeszcze dodatkowe. O, i klima zaczęła działać, trochę jest tu ciepło, ale zaczęło coś wiać. I mamy kontakt i na U S B, więc to jest mega spoko. Ten panel dowodzenia to widzę, że tak, jest światło. O, wyłącz, włącz. I patrzcie, chyba jakieś kolorki też są. A, ej, niebieskie kolory. Ej, zmieniają się kolory. Ej, to zarąbiste. Ej, czad. Zostawimy Jakieś klimatyczne. O, zostawimy różowe, czy nie? Chcecie pewnie jaśniej, co? O, dobra, mamy jasne. Mamy jakąś ikonkę toalety. Nie wiem, co to oznacza, szczerze mówiąc. Czy jest zajęta, czy nie, ale jest na czerwono, także może jest zajęta. Szczerze mówiąc, nie mam pojęcia, bo na pewno nie wysunie mi się tu toaleta, co nie? <laughs> I widzę, że można jeszcze wezwać jakby serwis, czyli pana albo panią konduktor, żeby pewnie nam jakąś herbatę, czy kawę, czy cokolwiek zrobili, więc to jest mega spoko w sumie. Tak jak w samolocie, że macie przycisk. No tutaj mają trochę więcej chodzenia jednak, ale spoko, mega fajnie to wygląda. A, i tutaj mamy oczywiście jakąś taką kieszonkę do trzymania rzeczy. I zobaczmy, co mamy w giftach, bo w sumie to tyle z room touru, ale ja jestem naprawdę pozytywnie zaskoczona. Co prawda no sześćset pięćdziesiąt złotych to kosztowało, ale co by nie było, no trasa Wiedeń-Rzym, także to jest ponad tysiąc kilometrów, więc y, sporo. Mamy tutaj poduszeczkę, Jasiek, bardzo fajnie, dziękujemy. Całe prześcieradło, to jest super. Takie porządne, ciężkie to prześcieradło. Kocyk i mamy całą siatę. A nie, to moja siata. Myślałam, że to jakiś gift, a to moja siata. <laughs> Wzięłam sobie jedzenie na wypadek, gdyby nie było, także dajemy tutaj sobie to jedzonko. I na pewno dostałam od nich takiego batonika malutkiego, no jakąś taką ale przekąskę i wodę niegazowaną. Wiem, że w cenie ma być jeszcze śniadanie do łóżka, <laughs> ale już e, kiedyś miałam śniadanie do łóżka w pociągu i była ta sucha bułka z takim małym dżemem.
Liebe Reisende, herzlich willkommen im Nightjet nach La Spezia über Mailand und Genua sowie im Nightjet nach Rom über Rimini, welche mit ihrer gebuchten Zugnummer an den Einstiegstüren gekennzeichnet sind.
I ta się wystraszyłam. Da się coś ściszyć?
La Spezia via Milan and Genoa and the Nightjet service to Rome via Rimini.
Dobra, pani przestała gadać. Niestety nasz sąsiad nie przestał gadać. Ogarniemy, jak tutaj jeszcze wygląda z toaletą i prysznicem. Zrobimy sobie tutaj łóżeczko później. Zobaczymy, jak z tymi przekąskami. Z tego co wiem, nie ma tutaj wagonu takiego restauracyjnego, że macie właśnie takie posiłki jak u nas w Warsie. Są przekąski, także akurat lipa, jak na taki pociąg, wiecie, taką trasę jedzie. Ale zobaczymy, jakie są te przekąski. Chciałabym się napić jakiejś ciepłej herbatki. Mam nadzieję, że będzie, także zaraz idziemy na jeszcze tour de pociąg. <laughs> Ale na razie jestem bardzo zadowolona, tylko niech ten pan się zamknie. Boże! Dobra, słuchajcie, minęła jakaś godzina albo i więcej, bo zagadałam się z moją sąsiadką. Z sąsiadką z Indii, super w ogóle, nazywa się Nikita, więc sobie pogadałyśmy trochę o podróżowaniu. Okazało się, że była teraz w Polsce właśnie, więc e, bardzo fajnie, więc się z nią zagadałam, ale powiedziałam, kurczę, muszę iść zobaczyć toalety, muszę zobaczyć prysznic. W sumie obok naszych kapsuł dosłownie są toalety i mamy tutaj prysznic, także zobaczmy, jak to wygląda. A nie, tu nie ma prysznica <laughs> jednak, przepraszam. Tu jest tylko po prostu takie do ogarnięcia się, jest zlew i mamy lustro. Tak wygląda tutaj ta część.
A no tak, jest po prostu umywalka. A tutaj mamy już toalety. Czy to się czymś różni? Jezus, myślałam, że już tam coś jest, ale nie. Okej, no dobra. To wygląda jak zwykła toaleta. Chcę, chciałabym zobaczyć prysznicę, bo to jest moja <laughs> ulubiona partia podróżowania w pociągu. Prysznice. To jest zawsze takie dziwne uczucie myć się w pociągu, co nie? Ale one gdzieś tu powinny być, chyba że ta druga, ale nie. Wydaje mi się, że zwykłe W C. No ale jest czysto, schludnie, jest papier, to jest najważniejsze. Sorry, where's shower?
Voice shower.
Do we have showers here?
Yeah, shower hour.
Like to...
No, no, not here. Uh, no, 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 this is uh, Schlafwagen, sleeping couch.
For the... No dobra, no to niespodzianka. Okazało się, że jednak nie mamy prysznica, ale byłam pewna, że w tej rozpisce, co się znajduje w tych kabinach, są prysznice, także no grubo, bo ja wysiadam bardzo wcześnie rano i nie wzięłam sobie żadnego hotelu i jeszcze mam cały dzień w mieście, dopiero późno po południu <laughs> wracam do Polski, także bez mycia się. No dobra, będę naśmierdziela, no trudno. Zapomniałam wam powiedzieć, że jak pani mi sprawdzała bilety, to jest coś takiego jak budzenie na życzenie, czyli pani po prostu pół godziny przed przyjazdem do mojej stacji docelowej przychodzi i mnie budzi. Zarąbiste. Jestem ciekawa, czy wtedy przyniesie mi śniadanie, bo też się pytała, czy chcę kawę, czy herbatę na śniadanie. Wybrałam sobie kawę, także zobaczymy. Teraz w takim razie pójdę zobaczyć na jedzonko, bo zamówiłabym sobie jakąś herbatkę i zobaczymy, co oni tam mają. Widzę jakieś parówki, także wydaje mi się, że tutaj będę mogła sobie zamówić coś do picia, jedzenia. Bardzo mocno ubolewam, że często za granicą właśnie nie ma takich warsów jak u nas. Jesteśmy rozpieszczani tym. Tak wygląda właśnie <laughs> wagon restauracyjny. Po prostu takie małe przedziały i z tego co wiem, są właśnie przedziały na ciepłe, jakby chyba przekąski, ciepłe napoje i osobno są na zimne, na jakieś batony, wodę, Coca-Colę i tak dalej. Zaraz jak pan wróci, to się spytam, czy mogę kupić herbatkę u niego. Jestem ciekawa, co jeszcze tutaj można zamówić w sumie do jedzenia. Te parówki tak dobrze pachniały, ale oczywiście jestem bardzo, bardzo ciekawa, czy ja faktycznie się wyśpię w tej kapsule. Czy będzie mi się dobrze spało, bo wiecie, jak to w tych pociągach jest, jest różnie. Jak będzie cicho, to myślę, że powinno być git, ale no zobaczymy w sumie. Jestem bardzo ciekawa, czy się wyśpię, czy będzie wygodniej i czy będzie chłodno, czy będzie gorąco, bo to też zawsze jest taka loteria, że masakra, nie da się tego w ogóle przewidzieć tak naprawdę. Więc mam nadzieję, że będzie spoko. Z tego, co się dowiedziałam, ten pociąg jest z końca grudnia zeszłego roku, także jest naprawdę nowiusieńki i widać to, serio widać to, że jest bardzo dopracowany, wszystko jest takie nowe, jest nowoczesne. Jestem aż w szoku, że pociąg może być tak nowoczesny tutaj, także super. Jeszcze tylko, żeby był wagon restauracyjny i w ogóle, a no i prysznic dostępny też dla wszystkich, a nie tylko prywatny.
Gulasch, chili on Frankfurt schon not, not, Wrap, Erdnüsse, breakfast.
Not, okay. And what's for breakfast? What's for breakfast, yeah.
You go to Liegewagen.
Okay, but it's something warm uh, at the breakfast or no?
Breakfast is next day, to tomorrow, yeah.
Yeah, but it's something from this for breakfast?
No, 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 breakfast is uh, two Brötchen, Marmelade und Butter.
Oh, okay, okay, okay.
Und Kaffee, Hot Chocolate.
And how much for uh, is for tea?
Two euro seventy.
Okay, so we have to nego have negotiations.
Two seventy.
<laughs> I have only in cash two ten, I think. It's okay?
Okay, yeah.
<laughs> Yeah, thank you. Sorry. Thank you so much.
Yeah, okay.
<laughs> Bye.
Bye.
Okazało się, że zepsuł się czytnik na kartę, więc nie można nawet zapłacić za jedzenie i picie kartą, tylko w gotówce. Taka herbatka kosztowała niecałe trzy euro, ja miałam dwa dziesięć, ale dało się wynegocjować, pan się śmiał, także miło, miło, fajnie, ale no problem, bo nic innego już nie będę mogła tu zamówić. A pan mi pokazał, że jest nawet sporo opcji na ciepło, jest jakiś curry, jest jakiś gulasz, no frankfurterek już nie ma, skończyły się, ostatnie widziałam, co mi tak pachniały, także i tak spoko, jest naprawdę spoko. Myślałam, że będą same, wiecie, batony, więc mega fajnie. Dobra, idę jeszcze sobie porozmawiać z koleżanką i widzimy się na wieczornej rutynie. Słuchajcie, przyszłam właśnie na y, wieczorną rutynę, jest już po dwudziestej trzeciej, tak się zagadałam z tą moją sąsiadką, świetna babeczka, ale właśnie zauważyłam, że w ogóle możecie sobie tu ustawić temperaturę. Czy to nie jest crazy jak na pociąg? Jezu! Dobra, ale idziemy do pomieszczenia obok zrobić sobie rutynkę. Powiem wam, że w tym przedziale, przy, Boże, przedziale, w tym pomieszczeniu jest zdecydowanie mniej miejsca niż tam, gdzie są toalety. No dobra, poradzimy sobie. Zaczynamy od mycia zębów. Powiem wam, że na razie ten pociąg jest zarąbisty, jest naprawdę nowoczesny, nowisieńki, czuć to wszędzie. Robimy rutynkę. Mój protip dla ludzi, którzy mają problem z cerą, że jak jesteście w takich miejscach, to kupcie sobie po prostu wodę butelkowaną. Nie myjcie tej takiej mm, pociągowej <laughs> wodzie, tylko myjcie butelkowanej. To jest najlepsze. Jak jesteście na statku, w pociągach wszędzie, cera jest dużo lepsza. Ja niechcący kupiłam gazowaną, <laughs> więc miałam dodatkowy masaż. Zawitałam właśnie do mojej kabiny, więc trzeba tu sobie jeszcze ogarnąć jakoś fajnie, bo wstaję o absurdalnej godzinie, także muszę mieć wszystko ogarnięte. Na pewno potrzebujemy podładować telefon.
Tak się prezentuje moje łóżko. Wzięłam sobie też małą poszewkę na kołdrę, ale tutaj mamy rozdzielone prześcieradło. Tak to wygląda. Fajnie, co? Śmieszne jest to doświadczenie w takiej kapsule. Jest naprawdę bardzo wygodnie. Bardzo fajnie. Znaczy zobaczymy jeszcze, jak ja się prześpię te pięć godzin, ale zapowiada się spoko. <laughs> Dobranoc. Dzień dobry, kochani. Mamy już piątą rano. Zaraz powinna pani przyjść mnie budzić i zobaczymy, czy będzie śniadanko. Jak mi się spało? Ogólnie to chyba całkiem spoko. Wybudzałam się trochę razy, ale wydaje mi się, że spałam. Zaraz zobaczymy, co moja aplikacja do mierzenia snu mi powie. <laughs> Trochę było głośno, trochę bujało, ale ogólnie wydaje mi się, że całkiem, całkiem git. Dobra, spałam cztery i pół godziny. Ej, to na pięć godzin spałam cztery i pół godziny. To całkiem spoko, co nie? <laughs> Ojej, dobra, ogarnam się. Dostałam e, śniadanie do łóżka. Na pewno mamy tutaj kawkę, już ją czuć. No i słuchajcie, dwie takie kajzerki, masło i marmolada. To jest nasze śniadanko do łóżka. No nic specjalnego, ale fajnie, że chociaż cokolwiek jest, nie? <laughs>
Dojechałam do Bolonii, słuchajcie, mamy prawie już szóstą rano. Spędziłam ponad dziesięć godzin w tym pociągu i słuchajcie, wspominam ten pociąg chyba najlepiej. Jeżeli chodzi pod względem wygody, dostosowania, naprawdę było zarąbiście, każdemu polecam spać sobie w takiej kapsule, było wygodnie, czasami było chłodno, a czasami było głośno, ale to jak w pociągach, co nie? W każdym tak macie, ale było naprawdę rewelacyjnie. Na pewno powtórzę taką podróż, tylko będę spała dłużej, bo cztery i pół godziny to zdecydowanie za mało, ale oceniam ten pociąg spokojnie pięć na pięć. A teraz przede mną cały dzień w Bolonii. Ahoj! Dzięki wielkie, kochani, za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pa!